Dzień dobry, Magdalena Podhajecka, witam w Lubuskim Centrum Informacyjnym, a dzisiejszym gościem w rozmowie dnia jest doktor urolog Maciej Salagierski. Dzień dobry.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Po październiku, miesiącu pań, nadszedł czas na panów oraz dyskusję, czy też może raczej głośną rozmowę o ich zdrowiu. Movember, czyli połączenie słów mustache i November, z angielskiego po prostu wąsy i listopad. To jest taki symbol, który mamy pod nosem, żeby przypominał też o tej profilaktyce i był jak najbardziej widoczny. Dlatego chciałabym pana zapytać, jak pan ocenia w ogóle świadomość wśród Polaków na temat właśnie tego męskiego zdrowia.
Myślę, że świadomość jest coraz lepsza, zwłaszcza w młodym pokoleniu, natomiast no, ona nie jest, jest daleka od ideału. Myślę, że nie, nie mamy dostępnej teraz sondy ulicznej, jakich, która mogła pokazać świadomość, prawda, bo to jest też mechanizm, który pozwala nam szacować w jakiś sposób, jaka jest odpowiedź społeczna na różnego rodzaju akcje. Natomiast świadomość o badaniach profilaktycznych rośnie, to rzeczywiście rośnie, to cieszy. Świadomość u pań jest zawsze większa niż u panów. My mamy nadzieję, że dzięki tym akcjom profilaktycznym rzeczywiście zmniejszy się, zwiększy się wyleczalność nowotworu. My metody diagnostyczne mamy coraz to lepsze rozpoznawanie nowotworów i dla mnie zawsze sukcesem jest wykrycie sukcesem. No, sukcesem jest wykrycie choroby na etapie takim, że można ją wyleczyć, a nie na etapie takim, gdy jest już za późno.
Mhm.
Więc rzeczywiście zachęcam panów do badań profilaktycznych, do wizyty urologa też oczywiście, natomiast dużą ilość pracy mogą wykonać lekarze rodzinni też i ta profilaktyka właściwie w krajach cywilizowanych, do których my już Polska się też zalicza, bazuje na kontakcie, powinna bazować na kontakt, dobrym kontakcie z lekarzem rodzinnym. W razie problemów pilna konsultacja w poradni urologicznej. Te poradnie urologiczne, muszę przyznać, że nie są aż tak zapchane jak wiele, w cudzysłowie, jak wiele innych poradni, czyli dostęp do poradni urologicznych jest. Może nie z dnia na dzień można się zapisać, ale w perspektywie kilkumiesięcznej na pewno dostęp do urologa jest. Jeśli chodzi o sprawy nowotworowe pilne, to ta kolejka na pewno nie jest aż tak długa i myślę, że w ciągu kilku tygodni można do urologa trafić.
Mhm. No właśnie, a kiedy powinniśmy, ym, znaczy zawsze powinniśmy się interesować profilaktyką, ale kiedy y, na tym swoim męskim zdrowiu skupić się bardziej? Czy to są jakieś sygnały ostrzegawcze, czy może kwestia też wieku?
Bardzo dobre pytanie. Kwestia wieku, natomiast yy, warto podkreślić, że nowotwory w tej pierwszej fazie zwykle nie dają objawów klinicznych, więc myślę tutaj o nowotworze prostaty i tu rzeczywiście wytyczne sugerują kontrolę w poradni urologicznej od pięćdziesiątego roku życia. Natomiast ja bym podkreślił, że warto jednak niekoniecznie do urologa się zgłosić, natomiast wykonać podstawowy test w kierunku raka prostaty P S A już zaczynając od czterdziestego piątego roku życia. Dlaczego? Dlatego, że trafiają nam się pacjenci ostatnio, niestety w ciągu dwóch miesięcy miałem okazję w oddziale zaopatrywać pacjentów przed pięćdziesiątym rokiem życia z bardzo zaawansowanym rakiem prostaty. I zakładam, że jeżeli te osoby zgłosiłyby się do nas wcześniej, czy zgłosiłyby się do lekarza pierwszego kontaktu wcześniej, miały oznaczone, miały oznaczony marker nowotworowy P S A, wówczas ta choroba być może zostałaby wykryta na etapie takim, że moglibyśmy tą chorobę wyleczyć. Natomiast ostatni pacjent, który się do nas zgłosił, trafił do nas w fazie takiej pełnoobjawowej z niewydolnością nerek i rakiem prostaty. I tutaj na leczenie, które no oczywiście chory otrzyma, natomiast no idealnie byłoby tą chorobę rozpoznać znacznie wcześniej niż, niż została wykryta.
Mm, A myśli pan, y, że do takich y, no, smutnych sytuacji dochodzi, ponieważ może jeszcze mężczyźni, może dla nich to jeszcze jest trochę takim tematem tabu, no bo to jednak taki dosyć delikatny temat.
No oczywiście delikatny temat. Tutaj drugi, to, to oczywiście może się z tym wiązać. Drugi nowotwór też czy u mężczyzn, z którym się spotykamy, który też jest mocno nagłaśniany w akcji Movember, to jest nowotwór jąder. Tutaj z, z jednej strony akcje są bardzo takie entuzjastyczne, bo w Fokusie wiem, że są prowadzone badania jąder w okresie tym listopadowym. Ja tutaj bym raczej uspokoił pacjentów, bo o ile nowotwór jąder jest chorobą, która dotyka młodych mężczyzn między dwudziestym a czterdziestym rokiem życia, to warto podkreślić, bo w przypadku raka prostaty i większości nowotworów urologicznych mamy do czynienia z tymi nowotworami szczęśliwie u osób starszych, tudzież już starych, po siedemdziesiątym nawet roku życia. Natomiast nowotwory jąder są nowotworami, które się zdarzają u młodych mężczyzn. Natomiast pocieszającą wiadomością jest to, że zapadalność na raka jądra jest, jest niewielka w Polsce. My mamy około tysiąca przypadków raka jądra w całym kraju rocznie.
Biorąc pod uwagę zaludnienie lubuskiego, to będziemy mieli około pięćdziesięciu przypadków w całym województwie, więc nie tutaj tego problemu bym aż tak nie akcentował. Natomiast oczywiście ważną rzeczą, która jest w przypadku profilaktyki raka jądra, to znowuż jest lekarz pierwszego kontaktu, który powinien zbadać zwłaszcza dzieci, młodych mężczyzn. Te badania powinny być okresowo robione, podkreślać to znaczenie samooceny badania jąder przez, przez, przez pacjentów. Rak jądra optymistycznie z dobrych wieści jest chorobą, która jeżeli jest rozpoznana nawet w późniejszej fazie, jest chorobą wyleczalną. No oczywiście najlepiej wykryć chorobę na etapie wczesnym, wtedy wyleczalność jest stuprocentowa. Natomiast no, rak prostaty i większość pozostałych nowotworów urologicznych, które dotykają zarówno pań, jak i panów, to są choroby dotykające osoby już zwykle po pięćdziesiątym roku życia. Natomiast zwracam uwagę na tą populację ludzi młodych, zwłaszcza z jakimś obciążeniem genetycznym, które zapadają na choroby wcześniej i sukcesem dla mnie jako urologa praktykującego byłoby wyleczenie właśnie osób młodych, takie trwałe, prawda, które dałoby tej osobie po prostu szansę na całkowite wyleczenie.
A jakie są metody, choć być może też rzeczy, które młodsi panowie sami mogą zrobić we własnym zakresie, żeby właśnie w tym późniejszym wieku jak najbardziej zmniejszyć to ryzyko raka prostaty?
Nie ma szczegółowych danych na temat diety, bo tutaj można, wielu, wielu pacjentów też pyta, co, jaką dietę stosować. Dużo jest badań na temat wpływu diety, czynników środowiska na, na zachorowalność. No nie, nie zmodyfikujemy w sposób prosty genów, natomiast wiemy, że y, uprawiając sport, aktywność fizyczną, ograniczając y, podaż, zwłaszcza węglowodanów, co więcej, unikając czynników ryzyka, takich jak palenie papierosów, jesteśmy w stanie poprawić zwykle długość życia, jakość życia i bezpośredniego wpływu tych nowotw- czynników dietetycznych na nowotwór prostaty nie ma opisanych, natomiast no, dieta śródziemnomorska jest standardem, aktywny tryb życia, okresowe badania profilaktyczne, tak, czyli wykonywanie chociażby raz do roku P S A markera, który jest podstawowym markerem, on nie jest idealnym markerem, natomiast no, takie badania warto robić. Ta dynamika P S A jest dla urologa też bardzo ważna. Te badania są w pakietach tych naszych dostępnych w P O Z-cie, więc myślę, że Leka- że każdy mężczyzna, powiedzmy od czterdziestego piątego roku życia, powinien mieć wykonywane raz do roku P S A. Jeżeli to P S A jest podwyższone, wówczas powinien być skierowany do urologa. Rak prostaty też, podsumowując to, we wczesnej fazie nie daje żadnych objawów klinicznych, więc no tu ważna jest profilaktyka, żeby tą chorobę rozpoznać. Jeszcze z takich istotnych rzeczy o raku prostaty, które powiem, no to oczywiście fajnie byłoby wychwycić młodych mężczyzn, których moglibyśmy wyleczyć, bo to jest, to jest klucz programu. My jako ośrodek dysponujemy doskonałą metodą leczenia raka prostaty w postaci centrum robotycznego, więc wykonujemy na bieżąco operacje robotem Da Vinci prostatektomii radykalnych. No, z nieprzyjemnych wiadomości dla pacjentów jest to, że dane są takie, że po pięćdziesiątym roku życia co trzeci mężczyzna zapada na nowotwór prostaty w perspektywie długofalowej. Jest to bardzo dużo, prawda? Natomiast co chciałbym podkreślić, nie każdego chorego trzeba od razu leczyć agresywnie. Wiele nowotworów prostaty to są choroby, które nie są, nie są żadnym wyrokiem, tak? W krajach skandynawskich nie każdego się operuje, nie każdego się naświetla, nie każdego się leczy aktywnie, prawda? Są metody aktywnej obserwacji w raku prostaty. Tak jak jeden z kolegów u nas w oddziale wspomniał, doktor Jasiński, rak prostaty to zwykle nie jest rak trzustki. Rzeczywiście jest to choroba, taka dobra wiadomość dla mężczyzn jest taka, że jest to choroba, oczywiście no, jest to nowotwór, natomiast w wielu przypadkach szczęśliwie, którą się dobrze leczy, czasami można nawet aktywnie, można nawet obserwować, nie trzeba od razu wytaczać największych armat przeciwko temu nowotworowi, więc oczywiście przesłanie do pacjentów jest takie, żeby się badać, nie bać badań, bo nawet jeżeli jest rozpoznany nowotwór, to zwłaszcza prostaty, mówię to nowotwory prostaty, jesteśmy w stanie tą chorobę bardzo dobrze wyleczyć. Więc ja osobiście też polecam podstawowe badania, zwłaszcza laboratoryjne, sam je wykonuję i nie widzę problemu, żeby mężczyźni te badania wykonywali. No test P S A w szpitalu u nas jest darmowy w tym okresie listopadowym, więc też można oczywiście te badania wykonywać. Natomiast zwracam uwagę na to, że nie każdego chorego trzeba kwalifikować do agresywnego leczenia. Ja podkreślam też to dlatego, że spotykam się w Polsce z tym, że my czasem nadużywamy terapii. Paradoksalnie to też są ogromne nakłady, które system ponosi zupełnie niepotrzebnie. Nie każdego chorego trzeba leczyć, ważna jest kwalifikacja, więc jak, jak widzę dane z wielu ośrodków, które pokazują, że wyleczyliśmy, zrobiliśmy tysiąc zabiegów, pięćset, dwa tysiące zabiegów, to nie tędy droga. Droga polega na tym leczenia, żeby dobrze chorych kwalifikować i dobrze leczyć, a tych, co trzeba leczyć, to operować, a tych, co nie trzeba operować, zostawić w spokoju. Nie? To nie chodzi o to, żeby pozbawić chorych leczenia. To jest bardzo ważne teraz, zwłaszcza u osób starszych, żeby zaproponować odpowiedni wariant postępowania, czyli chorych, których trzeba leczyć, operować na przykład, chorych, których trzeba naświetlać, naświetlić, czyli znowu zastosować radioterapię, a chorych, którzy mają szereg innych chorób towarzyszących, być może pozostawić ich nawet bez leczenia, bo wiemy, że ta choroba w przypadku raka prostaty zwykle ich nie zabije, więc nie doprowadzi do poważnych konsekwencji. Więc tu naprawdę bardzo ważną rzeczą nie jest samo leczenie, bo to leczenie mamy doskonałe w tej chwili w przypadku robotyki, centrum robotycznego. Operacje naprawdę są na dobrym poziomie wykonywane, wykonujemy regularnie prostatektomie robotyczne, natomiast kwestia kwalifikacji chorych to jest najważniejsza sprawa. Nie operujmy każdego, takie przesłanie, nie naświetlajmy każdego, zastanawiajmy się nad każdym pacjentem indywidualnie i przesłanie do lekarzy też, żebyśmy myśleli o pacjentach tak jak o nas samych, prawda, żeby nie, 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 nie nadwyrężać systemu też, leczyć dobrze, skutecznie i właściwie kwalifikować, bo narzędzia już lecznicze mamy, czyli narzędzia w postaci robota, narzędzia w postaci w postaci doskonałego leczenia onkologicznego. Nasz szpital jest ośrodkiem multidyscyplinarnym, co warto podkreślić, jest doskonała radioterapia, doskonała onkologia, więc tu kwestia jest właśnie konsyliów, dobrego, dobrej kwalifikacji chorych, a nie na hura leczenia jakiegoś irracjonalnego, kosztownego.
Mhm. E, Również też e, zauważyłam, że od lat Movember poszerza jakby e, tematykę, którą porusza i zahacza też o zdrowie psychiczne. E, Jak ta kwestia łączy się właśnie z kwestią tego zdrowia onkologicznego bardziej, e, czy też może bądź innych męskich przypadłości, e, bo też chyba trochę więcej się o tym ostatnio mówi, jak e, właśnie e, głowa też działa na resztę ciała.
Oczywiście, znaczy ja nie odpowiem na pytanie, jaka jest korelacja chorób psychicznych z nowotworami, bo takich danych nie mam. Natomiast na pewno dobrostan psychiczny to jest jedna z definicji W H O zdrowia, prawda? Więc yy, myślę, że znowuż warunki środowiskowe tutaj w Lubuskim trzeba podkreślić, że mieszka się zwykle bardzo dobrze. Yy, jeśli chodzi o jakość powietrza, też mamy doskonałą. Natomiast paradoksalnie wyniki leczenia onkologicznego w naszym województwie odstają od, yy, od centralnej Polski, czy od Polski, czy, czy od dużych ośrodków onkologicznych na Śląsku na przykład. Więc no, tu jest wiele do zrobienia. Natomiast, natomiast oczywiście wsparcie znowuż psychiczne chorych onkologicznych, chorych onkologicznych jest niezbędne i tu jest pole do popisu już do, do innych specjalności niż urologia pewnie.
Bardzo panu dziękuję za rozmowę. E, A ja, no, co prawda wąsa niestety nie zapuszczę, ale mogę za to panom przypomnieć, e, żebyście się badali. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.
Dziękuję uprzejmie.
No, i mamy to.
Dzięki. Super.